Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Voyage, Voyage. Znajdujemy się w Paryżu, a jak w Paryżu to gdzie? W Creperie. Creperie Du Clown, oczywiście u Kasi. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Piotrek, dzień dobry wszystkim.
Powiedz mi, Kasiu, jakie obecnie można u Ciebie pyszności, świeżości, nowości, jeżeli chodzi o krepy?
No ty już znasz, Piotrku, że mamy bardzo szeroką gamę naleśników, wiesz, słonych jak i słodkich, czyli galety mamy bardzo dużo asortymentów, prawie trzydzieści, tak samo ze słodkich. Teraz wprowadzamy nową gamę naleśników, czyli wiosennych, bo wiosna już jest tuż, tuż, więc stawiamy na wiosnę takie naleśniki lekkie typu owoce morza, będą tą gambasy z naleśnikiem, z awokado, z pesto i dużo innych niespodzianek, gdzie przygotujemy właśnie na wiosnę. Mamy też bardzo świeży naleśnik na słodko, z kremem cytrynowym, z skórką pomarańcza i cytryną. Naprawdę jest świeży na lato, bardzo dobrze się będzie sprzedawał. Polecam Wam wszystkim, abyście skosztowali.
Te naleśniki bardzo pysznie smakują, ale żeby podkreślić ten smak, rzadko mówimy, a to jest bardzo ważne, istotne. Co do tego Kasia proponuje, żeby się napić, żeby jeszcze bardziej wyciągnąć ten smak na wierzch. Kasiu, mamy tutaj parę rzeczy, opowiedz nam o nich.
No więc tak, no przede wszystkim tradycją e, bretańską, no to z naleśnikiem musimy napić się bolkę cidra. Mamy tutaj trzy asortymenty, bo mamy bardzo dużo cidrów. Nasze cidry są prosto od producentów z Bretanii, więc e, tu zrobiłam taką małą selekcję tych cidrów. Pierwszy mamy na bazie gruszki. Jest to cidr o smaku gruszkowym. Jest to bardzo lekki posmak z takim lekkim gazem, z małymi bulkami gazu. Wyśmienity. Są to wszystko cidry artisanal. Nie kupicie ich w supermarketach. Naprawdę możecie tylko znaleźć od bardzo dobrych artisanal producentów z Bretanii, gdzie my się zaopatrujemy. To jest mój cidr ulubiony. Ja go nazywam Ferrari. Dlaczego? Bo on jest z selekcji jabłek. Guldivik to jest rodzaj jabłek, gdzie nie mieszają się inne jabłka, tylko z tego rodzaju jabłek jest ten cidr produkowany. Nazywa się Guldevik. Naprawdę jest wyśmienity, pasuje do naleśników wytrawnych jak do słodkich. Wszystkim polecam, to jest mój ulubiony i przeważnie każdy jest zadowolony. Ten też jest pyszny, ten jest troszkę bardziej słodki. Jest to mieszanka jabłek i gruszek, jest to cidr rosé, czyli różowy cidr. Wyśmienity, na gorące dni fajnie się pije, bo on naprawdę jest taki ochładzający, także to wszystko Wam polecam. Oprócz tego mamy tradycyjne cidry, oczywiście nie wyciągam wszystkiego, typu wytrawne, tradycyjne à table, półsłodkie. Mamy bardzo dużą gamę cidrów. Zapraszamy Was serdecznie na degustację.
Ja powiem tak, ostatnio usłyszałem od pewnej osoby, który szampan jest najlepszy. To jest ten szampan najlepszy, który ci najbardziej smakuje. Ja powiem, próbowałem te wszystkie sidry i Państwu też polecę. Nie powiem, czy ten, czy ten jest najlepszy, bo wszystkie są bardzo dobre, ale który jest dla Was najlepszy, warto przyjechać, spróbować i stwierdzić, który jest moim najbardziej ulubionym. Oczywiście poza sidrami, tak jak Kasia tutaj wspominała, możecie Państwo tak samo skorzystać z przyjemności wypicia lampki szampana lub innych mocniejszych trunków, których też oczywiście tutaj Państwo możecie dostać. Zgadza się, Kasiu?
Oczywiście zapraszamy na degustację i na spróbowanie naszych nowych naleśników wiosennych.
Ja również zapraszam na pyszne naleśniki. Jeżeli jesteście w Paryżu, adres poniżej, strona internetowa poniżej, Facebook i Instagram tak samo. Także serdecznie zapraszam, skorzystajcie z tej radości polskich naleśników pod wieżą Eiffla, tu właśnie w Paryżu. Dla P P T V Piotr Płonka.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach!